Wyciekło kilka zdjęć z drugiego sezonu drugiej połowy Ninjago Dragons Rising. Wow, nikt się tego nie spodziewał, że coś wycieknie z Ninjago. Tak, chyba każdy wiedział, że prędzej czy później to nastąpi. No ale jedno z tych wyciekłych zdjęć przedstawia coś naprawdę strasznego. Zanim jednak wam to wszystko wyjaśnię, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście. A jeśli ty chcesz się pojawić, to nic bardziej prostszego, wystarczy tylko zostawić suba i wtedy już masz szansę. No i oczywiście też radzę zostawić łapkę w górę, bo klan Wilczej Maski odwiedza osoby, które nie zostawiają łapek w górę. To nie byłoby miłe przeżycie, więc od razu strzelaj łapkę w górę. A teraz już tak bez zbędnego przedłużania zacznijmy odcinek. Pierwsze zdjęcie przedstawia nam miasto turniejowe nocą, no przynajmniej jego część. Oczywiście o grafice nawet nic nie będę wspominał, bo wszyscy wiedzą, że w Ninjago jest ona po prostu piękna. Natomiast jest tutaj jedna bardzo ciekawa kwestia. Widzimy na tym zdjęciu, że to miasto znajduje się gdzieś w górach. Natomiast jeden z fanów próbował odgadnąć ostatnio, gdzie to się znajduje to miasto za pomocą tych krótkich filmików promujących zestawy. Natomiast odpowiedź jednego z twórców Ninjago była dziwna, bo odpowiedział tak, że ciężko jest to miejsce umieścić na mapie. Tutaj na tym zdjęciu widnieje jakaś góra, do tego mamy niebo, czyli na pewno to miasto nie znajduje się pod ziemią, a więc czemu je jest tak ciężko umieścić na mapie? Mam taką dziwną teorię na ten temat. Może to miasto turniejowe po prostu na czas trwania tego turnieju się pojawia, a później magicznie znika. A to jest możliwe, jakby nie patrzeć, bo to wszystko ma związek ze smokami źródła. No w każdym bądź razie dowiemy się tego już niebawem. Drugie zdjęcie jest nieco ciekawsze. Stawia ono arenę turniejową od środka i tutaj to jest w ogóle wow, ten klimat azjatycki, no coś niesamowitego, plus ta grafika, nie no normalnie, no coś pięknego. To zdjęcie potwierdza, że to miasto znajduje się gdzieś w górach. Do tego widzimy Nię i Lloyda na tym ekraniku w turniejowych strojach. Na dole ekranu po prawej stronie znajduje się Paleman, czyli stary mistrz żywiołu. I tak patrząc na to zdjęcie, to wydaje mi się, że tam na dole to stoi w ogóle część tych uczestników tego turnieju. No i po lewej stronie na środku też stoją takie ciekawe osoby. One stoją tam na dachu. Ciekawe, kto to może być. Ja myślę, że to są po prostu widzowie. Albo jacyś kibice, ale też nie wykluczam tego, że to są inni członkowie tego turnieju. No i po prawej stronie na całym ekranie widzimy Robiego. Robiego, który wygląda na to, jakby robił sobie selfiaka z całą tą areną.
Zastanawia mnie na jego temat tylko jedna rzecz. Czemu kiedyś w opisie tego największego zestawu był on w ogóle pod innym myślnikiem i był on opisany jako figurka do odgrywania ról, a teraz on się pojawił już pod tym myślnikiem, gdzie są wszystkie te podstawowe postacie i w ogóle pojawił się jeszcze ten facet z zegarkiem, ten strażnik i ten kowal tam jeszcze do tych podstawowych postaci zostali dopisani i wszystko zostało spuentowane minifigurki do odgrywania ról. To by oznaczało, że robi mniejszą lub większą rolę jednak dostanie. No i mamy już ostatnie zdjęcie, czyli trzecie, które jest po prostu straszne. E, to wygląda, jakby ninjom się coś w głowy stało po prostu. Coś im się poprzestawiało, jakieś trybiki i im kompletnie odbiło. Noszą miski na głowach. No ale zapewne jest to jakaś forma treningu, ponieważ ten obraz pochodzi z jedenastego odcinka, a jedenasty odcinek wiemy, że będzie związany z ruchem. Więc ninja mają te miski na głowach, ponieważ coś ćwiczą. No i na tym zdjęciu możemy również zauważyć Whitefire w nowym stroju. Widzimy również, że nie ma Lloyda, choć może on być w sumie przed Zane'em. No to też są takie pytania, na które dostaniemy odpowiedź w serialu.